Dzięki wielkie. O! Czy wy też znacie to uczucie, gdy rodzice zostawiają was samych w domu i nie daj Bóg, tylko zgaszą światło w kuchni na dole, a wam akurat zachce się zjeść kanapeczki albo napić się wody? Ja to uczucie będę czuł dzisiaj cały czas, jako iż gramy w Madison, jedną z najlepszych gierek ostatnich czasów, jaka wyszła, horrorowych. Nawet Isamu jak grał, to musiał ze swoją babą non stop siedzieć, bo nie wiedział, co się dzieje, tak był przestraszony. Dobra, więc... O kurde, zaczynamy chyba w pokoju. W naszym pokoju chyba. Jakiś psychopata się dobija. Dobra, spokojnie, chłopie. Zaraz weźmiemy młotek i cię palniemy w łeb pusty.
Dad?
Ojciec!
Answer me that.
Dad, please, please talk to me.
Just answer me that!
I don't understand what's going on.
Trzy browary wyzerował i popił amareną.
Your own family.
Twoja własna rodzina.
Your own blood.
Twoja własna krew.
What the hell were you thinking?
Co sobie myślałeś?
What in the hell crossed your mind?
Co ci przyszło do głowy?
The fuck is happening to you?
Co ci się kurde dzieje?
You've ruined our family.
No i naszą rodzinę zniszczyłem.
What am I gonna do now?
Trochę kiepsko. Ale to nie jest, to nie jest żaden problem. Wszystko da się odbudować. Rodzina zniszczona też da się odbudować. Ja się nie przejmuję na razie tym. Wszystko jest w naprawie. John Maxwell i rodzina. Z? O, od kuzyna? Z Buenos Aires, Argentyny. A właśnie tak wiedziałem, pewnie tak oni właśnie zrujnowali tą rodzinę. Pożyczyli sto złotych, od razu jak je dostali, to siup, do widzenia, już w Argentynie są. Coś ta... A, dobra. To się da obrócić. Co? O, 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 o. Co to jest? O kurde. To drzwi jakaś ta chyba. Taka klamka, gałka. Z tym chyba nic nie zrobię. A zrobiłem.
No, no. This, this can't be happening.
O kurde.
God.
To jest noga i ręka? Kogo? Mojej matki? Rodzicielki? No i co, ojciec jest wściekły? Ja mu nie otwieram, nie?
Dad, stop. You're not making any sense.
Stop! Nie, ja się tak nie bawię z ojcem, nie? Alkoholik. Trzeba było mu dać żółte papiery i niebieską kartę. O, no, tak właśnie myślałem. Zawsze młotek. Wszystko można naprawić. I rozwalić przy okazji. O kurde. A tędy mam uciec przed ojcem. No bo w sumie on nas nie wypuści. Dobra, lecimy. Bierzemy gwoździe.
Jedna deseczka.
You are not my son!
Druga desunia. Jak nie?
You are not my son.
Ojciec, ojciec po wywiadówce wrócił. Wściekły, jak się dowiedział, że zapchaliśmy kibel jabłkami.
Come on. Maybe I can get out through Grandpa's house.
What an idiot I was.
I nasraliśmy na wycieraczce. O, mikście!
I...
Nasraliśmy na wycieraczkę mikście?
I gotta get out of here.
Jakby to był dom mikszty, to wszystkie ściany bym obsrał już. Z, z, z buta, nie? Szyby w melach by były.
I need to find a way out.
Muszę jakoś stąd uciec teraz.
Before Dad notices.
O kurde. Nie, ja tam nie idę. Ja tam nie idę. O, tu... Tu to wygląda, jakby tu było jakieś zdjęcie. Kiedyś takie zostało. Też pewnie mieliście w domu.
Wasn't there a door here?
A, nawet nie pamiętam, czy tu były drzwi, czy nie było drzwi. To się da otworzyć? Nie da się. Dobra, no to nam chyba tylko zostaje zobaczyć tutaj, co jest. A, no już moją śmierć odlicza. Coś się otwarło. Ja to wolę zamknąć, żeby nikt tutaj za mną nie wszedł. Na wszelki wypadek. Mam jakiś kluczyk do zamknięcia? Nie. To nic. Eee! Co? Wypuść mnie! Wypuść mnie! No dobra. Tylko trzeba będzie sobie poradzić. No, prezencik dostaliśmy przynajmniej na urodzinki.
My... my birthday present? How did it get here?
Prezencik. Od kogo to dostałem? O, Luka, szesnaście, a to też z Argentyny. Otwieram go. Kamerę dostałem, taki polaroid jakiś śmieszny. Ale jaja, biorę go. Aha, czyli tak, używamy kamery i...
Oh, what?
O kurde. Co to jest? Krzesło. O nie. Ale chyba nic się nie stanie na razie. Wolę na razie to schować i nakręcimy może... No oczywiście nie działa gramofon.
It must be broken.
To jest jakiś stary... O, no, teraz to już jestem pewny, że to jest raczej rodzina Kaznosza. Bo jest łysy, albo kiśla, bo on tak bardziej wygląda jak taki dziadek kiśla, pradziad, nie? Albo... Bo nie, bo w sumie aparat już ma, to chyba to było trochę później. Dobra, biorę go. No, oczywiście dom cały w robalach, nie? Typowy nauczycielski dom. Dobra, zobaczmy, co tutaj jest. Jakiś telewizor. Mogę tutaj przyzumować sobie? Mogę tego zrobić zdjęcie?
In local news, the remaining belongings in the Hale family estate were finally auctioned, bringing in nearly three million dollars. Among the auction items were paintings by Picasso, as well as some gold and diamond jewelry. Most noteworthy was Miss Hale's precious instant camera, which has finally found a new home.
Nie, dobra, to zaraz kończę grać, bo ja już nie wytrzymuję. Nie, dobra, ja to nie oglądam.
It's been thirty years since the notorious multiple murders, and despite numerous auctions of family assets, no one had previously purchased the camera.
Nie, ja to nie wchodzę, ja się zamykam tutaj. Ja tu zostaję. Ja nigdzie nie idę.
For viewers unfamiliar with the story, Madison Hale killed her own family during a witchcraft ceremony.
Ja tu się czuję bezpiecznie, w tym pokoiku jest światło. Ja tam nie chcę iść.
She was then fatally shot in the stomach by a police officer who had caught her in the act.
Dobra, idę tam. No chciałem się obrócić, boję się, że Harambe na mnie zaskoczy.
And now for the weather.
Dobra, nikogo tutaj nie ma. O! Co? Nie, ten zegar się tutaj przesunął. Dobra, nikogo tam nie ma na szczęście. A tu ktoś jest? Dobra, tu też nikogo nie ma. Dobra, zrzucam to. O kurde. To jeszcze przed chwilą był zegar. Nie, ktoś przyjdzie, sto procent. sto procent tu ktoś będzie. Nie, ja się muszę napić wody. Zaraz wracam. Dobra, już się napoiłem. Już jestem z powrotem. No ale trochę się boję, nie? No dobrze, o to chodzi w horrorkach, o to chodzi w horrorkach, żeby się bać. Dobra, teraz tak. Tutaj to zdjęcie pewnie, co?
I should find a nail or something to hang it with.
A, no bo trzeba jeszcze przybić, no tak. A tutaj może coś mm, ciekawego. Młotkiem to mogę może rozdupczyć? Chyba jednak nie. A tutaj może coś pod tym kubeczkiem, jakaś szafeczka, szafuńka. Aha, tu znowu się tutaj przemieściło? A drzwi są zamknięte, więc ojciec z nami nie przyjdzie, na tyle dobrze. <laughs> O! I tu ktoś go teraz wbił? Dobra, dzięki wielkie. O! Nie! <laughs> On tu będzie, ja tam nie idę. Ja biorę aparat. Będę go bił z aparata. Może jak mu zrobię zdjęcie, to tak w Fazmofobii jest. Że na kamerach go widać. Nie, dobra. Zmieniam zdanie. Strata czasu. Chyba jednak to tak nie, na pewno raczej nie działa. No, oczywiście. Młotek zawsze się przydaje. Tak, w prawdziwym życiu. No i teraz śliczny obrazek. I co teraz mogę zrobić z tym obrazkiem? Są tu jakieś teraz drzwi? Chyba nie. Żeby zdjęcie zrobię, bo on tak tym aparatem mi pokazuje, żebym mu zrobił foto, to mu zrobię. Dobra. Dziadek Kiśla.
Po! Jeszcze raz mu zrobię. Szpęku! Co on tam pokazuje? Ja nic nie widzę. O, i teraz są drzwi. A, no i teraz pewnie będę musiał znaleźć klucz. No dobrze, dobrze. Może teraz to jakoś mogę ściągnąć? Nie wiem, myślałem, że teraz to ściągnę i za nim będzie kluczyk. Wracamy tutaj. Ja myślę, że tutaj coś będzie na pewno, ale ja zamykam są drzwi, bo to pierwsza zasada horrorków, żeby zawsze ze sobą zamykać drzwi.
Grandpa was just like Dad.
O! Czyli to jest dziadzio. Albert, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy. Czy to jest ten drugi pokój, do którego ja mam się dostać? A właśnie, bo tu są szafki. Może w tych szafkach być jakiś klucz. No. Masz ten instynkt chudego byka. O, kod. Mm. Nie wiem, jeszcze nie dostałem, a nie chce mi się zgadywać na razie. Nie, ja tam nie chcę iść, tam się drzwi teraz otwarły. Ja tam wolę wyjść z aparatem. Albo dobra, idę. Jest tu ktoś? Chyba nie ma. I teraz, teraz używamy klucza i wchodzimy dalej. Bombi bambaj, do widzenia. Wskakuję na refren, popuść graj. Dobra.
What the hell has Dad been doing here?
A, czyli to nie jest ten... A, to jest ten pokój, dobra.
Dad said he was repairing Grandpa's house, but instead he's been investigating this woman?
O, Madison Beer dumped her vagina, bodies, a...
What is going on?
A, czy ona jest jakąś... Ona jest, ta Madison jest jakąś zabójcą. Jest jakimś zabójcą. I w katedrze świętego Jowisza... A to horrory tam sprzedają, gierki chyba. A i to jest... Aha, czyli oni zamordowali seryjnego mordercę. O! O, kluczyk!
Mm, to chyba nic nie odpali. Mogę się wrócić? Czy tak średnio? A w sumie po co? Dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej, bo nie ma czasu. No kurczę, ja mam straszny problem z otwieraniem tych drzwi. Ta klitka. O, safe. No i pewnie na klucz. Dobra, dziwne. Na klucz pewnie będzie. O, kaseta. Czy ja mogę odsłuchać jakąś kasetę? Bo chyba potrzeba takiego specjalnego sprzętu do odsłuchiwania kaset. Take. Bierzemy. Notatnik Luki.
My notebook? So Dad's the one who took it away from me.
No ale stary ciap, nie? Cap jełop. No czemu te drzwi wszystkie tutaj tak skrzekoczą? Tu się zrobiło nowe pomieszczenie w tym pokoju? O kurde, teraz się przestraszyłem troszeczkę. Dobra, to tylko chcę zobaczyć, co to jest w tym... Zobaczmy. Czy mogę to otworzyć?
I don't remember drawing any of these.
A, czy to jest lo...
Am I going insane?
Noga siostry i głowa taty, ręka mamy. No i te zdjęcia chyba mamy. To były tutaj gdzieś te zdjęcia. Tutaj są. To są te zdjęcia. Dobra. No i zaczyna się.
Grandpa's house. I haven't been here since he died.
Gierka dopiero teraz pewnie. Dom dziadka. Nie był tutaj nasz główny bohater, od kiedy dziadek zmarł.
Fuck. <laughs>
Co jest?
The storm must have taken out the power.
O nie.
I think Grandpa had a generator in the basement.
O nie. Co tam jest? Nie widziałem. Co to było? Dobra, nikogo tam nie ma. A, czy teraz muszę piwnicę znaleźć? No, klasycznie, nie? Klasyczny horrorek. Typowo. Typowy dom nauczyciela. Nie stać na prąd.
It has no signal.
Wywala prąd. Nie ma na energię. Taka płaca, taka praca. Tu pewnie będzie ta piwnica, bo tutaj się to świeciło, więc to pewnie będzie zejście. Nie, ja tam nawet nie zamierzam tu nawet iść. Idę do piwnicy. Muzyka ucichła. To jest, to nigdy nie jest dobry znak. To jest ten generator. O, i tu są te przełączniki, tak? Okej. Aha, tak to działa. Ale zgadłem, spryciula ze mnie. Działa? Dobra. Na szczęście działa. Pójdziemy zobaczyć dalej, co jest w tej piwnicy.
Takie korytarze nie są zbyt przyjemne. Wtedy można przejść? Można tędy przejść. O, to jest chyba Jowisz i Mars. Tak mi się zdaje, tak to wyglądało przynajmniej. Ja jestem dobry z astronomii, to mogłem rozpoznać. Ciekawe, czy tutaj na nas będzie coś czyhać. Kto takie piwnice robi z takimi ciasnymi przejściami? Gdzieś woda leci. A tu jeszcze niżej jest coś. W sumie nie mam chyba ochoty teraz tutaj iść. Ale możemy zajrzeć, jak tu już jesteśmy. A i tak jest zamknięte. Dobra, to wracamy. Z powrotem lecimy. Na szczęście nie ma tutaj zmęczenia na sprint. Więc mogę sobie biegać ile chcę, ale też zapominam o tym, bo tak się wczułem, że aż ciężko o tym pamiętać normalnie. Dobra, tutaj to wszystko działa.
There is no need to cut off the power right now.
Right now, czyli później będę musiał sam prąd wyłączać. Dobra, pójdziemy do tej statuetki teraz, zobaczyć, co ona tutaj kryje. Sobie foto zrobić. Chyba, chyba nie. Co tutaj? Nie, tam spadają sobie te rzeczy, mnie to średnio interesuje. Dobra, nic tu nie ma na tym telewizorku. Tam coś jest. O, ale zaczęło ścinać. Już to naprawię, sorka, sekundka. Dobra, już jestem z powrotem. Musiałem parę rzeczy pozmieniać, ale wszystko dalej śmiga. Dobra, obczajmy, co tutaj się dzieje. Tutaj Maryjka chce jakąś pomstę do nieba, no ale nic ci nie dam, smato. Co to było? Nie, dobra. Myślałem, że tutaj ktoś wychodzi, wystaje, a może tu w ciemności go będzie widać. O! Coś czerwonego było widać nad tymi drzwiami. Się przewidziało, czy nie? Tu. O, tak właśnie myślałem. Znajdźka kolekcjonerska. No, bardzo dobrze. Tutaj jest zamknięte. No dobrze, no to nie pozostaje mi chyba nic innego, jak iść tam. Zwiedzamy łysy dom. No i kuchnia, kawka, herbatka. Aha, to jest tutaj. No, czy taki, taki dom naokoło. Ja bym chciał to otworzyć. Zobacz, co tutaj się kryje. O, są nożyczki? To jest chyba do nakręcania zegara. Jeśli się nie mylę. Albo do czegoś takiego.
I teraz tutaj też może coś będzie. Nie, tylko śmieć. Taki syf mieć w domu, tragedia. Ja nawet w pokoju mam większy porządek, a ja jestem trochę śm- śmierdziuszek, śmiecioszek. Po pierwsze, po drugie mam lokalną faunę i florę meksykańską w, w pokoju. Hoduję różne robale.
It was so nice having both houses connected.
Kątniki, inne pająki.
They were able to have breakfast with Grandpa every morning.
A, czyli oni mają połączony domek i ten dziadkowi to rysowali, mieli siadanko z dziaduniem. Fajnie się mieli. Ja też zawsze jakiś na wieś. O, i pewnie teraz będzie można tutaj to nakręcić. sto procent. A jednak nie można. Może tam się tutaj użyć tego? Mam coś? Chyba nie mam. Co ja teraz muszę tutaj zrobić? A to to tak cyka, dobra, bo właśnie się już przestraszyłem aż. Takie straszne dźwięki wydaje. Ale co ja mógłbym teraz tutaj nakręcić? To jest to... A, to jest tutaj, dobra. No to tutaj na razie chyba nie muszę iść. Tu był ten safe. A właśnie, bo ja chyba nie otwarłem, czy otwierałem to. Chyba otwierałem to. Albo nie, nie otwierałem tego.
Priest Thomas?
Tomasz... No ten. Ksiądz. Ksiądz Tomasz. Co on tam pisze? Mam nadzieję, że będzie dla ciebie użyteczne. Proszę, bądź ostrożny. Pamiętaj, że o tym rozmawialiśmy. Odezwę się do ciebie najszybciej, jak to jest możliwe. Wiem, że taśmy są dość stare, ale mam problem z komputerami. O, czyli to już są dość nowsze lata. A właśnie, tu nie wziąłem, biorę to ze sobą. Może jakiś odtwarzacz do taśm teraz znajdziemy. Fajnie, jakby taki kaś tutaj był. Teraz go poszukam. O, o jest! No, nie wiem, jak mógł go nie zauważyć. Może jakieś leki sobie weźmiemy. A przez telefon zadzwonimy. Halo, dziewięć dziewięć siedem, policja. Coachman zgonuje na akademię. Ho! Dobra, inaczej. Nie, te czasy już minęły. Dobra, bierzemy taśmę.
From the moment of first contact, it is already too late.
Pierwszy kontakt jest za późno.
When a demon attaches itself to a human, it becomes a parasite of sorts.
What? Demons?
It feeds from the host until it devours every last part of their soul. In most instances, the demon's relentless objective is to get back to the world of the living.
What is this man talking about?
If you want to break that link, well, I'm afraid it's no simple matter. I could speak at length about various rituals and procedures, but by far the best way is to obey. Help the demon attain that which it seeks. Only then will the demon leave of its own accord. Usually they enter the earthly plane through certain objects that they use as conduits between worlds. Even if you rid yourself of that object later, the demon has made the contact it needs, and already walks among us. In the first stages of possession, the host human tends to withdraw from friends and family, becoming aggressive,
Among Us! Sorki.
So Dad thinks
even violent. This is the result of the spiritual battle between
that I'm possessed?
No, żeby nie wykrakał, stary cap.
the host and the entity, both vying for control over the mortal body. The symptoms that indicate that the possession is progressing are dizziness, nausea, and headaches. The latter of which can be so intense as to render the host unconscious for days. The dark entity manipulates its host with visual hallucinations and voices in the mind. Destroying the sanity of the host is for the purpose of making them malleable, compliant.
I can't believe Dad contacted this person.
This is how the demon fully exerts its insidious control.
To jest ten, rozumiem, Tomasz.
Oh, and before I forget, several cases of possession saw strange behavioral patterns in nearby insects, cockroaches in particular.
No, czyli te karaluchy, no właśnie.
My advice, steer clear of the insects.
Dobra, baja. Nieciekawie.
There's just no way I can't be possessed.
Czy ja mam jeszcze jakąś jedną kasetę?
There must be a mistake. Those pictures, that leg, that arm, I didn't do it.
Nie.
Dad thinks it was me, but I... I...
Kiepściutko.
<laughs> Oh, God.
O kurde.
My head.
No tak to się jak się... Tak to właśnie jest, jak się idzie do Zahira
A door. A red door.
na półmetrową
Uh, what's happening to me? Is this what that man was talking about?
zabawę. No, kiepściutko, kiepściutko.
It can't be happening to me.
Co tu się rysuje teraz? Aha, czyli on zanotował nową rzecz.
Could it be the basement door?
Okej, czyli teraz idziemy do piwnicy. On teraz pewnie się otworzyły te drzwi. No to lecimy teraz. Lecimy, a, bo może tutaj mogę wejść? Nie mogę.
Grandma and Grandpa's room.
Dobra, lecę szybciutko. Do piwnicy. Działa. Cudownie. Szybciutko między ścianami. Hop, siup, raz, dwa.
O kurde. No i tu są te karaluchy, o których mówił. Aha, czyli może tym dziwnym czymś będę mógł to otworzyć. Chyba jednak będę musiał znaleźć klucz. Ale to, słuchajcie, to już następnym razem. Teraz to już koniec. Następny odcinek będzie prawdopodobnie już, już jutro. Już jutro będzie. Już jutro będzie następny odcinek. Mam nadzieję, że wszystko wyjdzie. Wszystko wam się podobało. Pamiętajcie, żeby napisać, co chcecie jeszcze oglądać. Na pewno będzie jeden odcinek z Blood and Bacon. Taki, wiecie, pilotażowy do seryjki. Może jakaś wyjdzie fajna. I słuchajcie, gierki. Mam trzy fajne gierki, które chciałem ograć. I jest, ja sobie tutaj to zapisałem. Albo sobie tego nie zapisałem. To jest tak, From the Darkness, Emily Wants to Play i The Mortuary Assistant. Jeśli chcecie jeszcze jakąś gierę, to pamiętajcie, żeby napisać, jaką gierkę jeszcze do tego chcecie. Ja wszystko nagram i na pewno jeszcze wleci The Matriarch z ekipą. W ogóle jakieś można z paroma osobami gierki nagrać, więc mam nadzieję, że wam się podobało i siu!